N100 nieźle namieszał w świecie tanich i energooszczędnych komputerków. No, ale czas płynie nieubłaganie i po jakichś 2 latach Intel zdecydował się zaprezentować następcę, czyli N150. To znaczy w sumie tak dosłownie zaprezentować się go jednak nie zdecydował, bo o ile komputery z N150 można było kupić już miesiąc temu, czyli na początku grudnia 2024, to na moment nagrywania tego filmu taki procesor na stronach Intela jeszcze nie istnieje, co jest deczko dziwne. Podobno oficjalna premiera ma się odbyć 6 stycznia 2025, ale pożyjemy, zobaczymy. A więc panie i panowie, oto jest świeżutka i cieplutka nowość, Beelink EQ14 z procesorem N150. Prezentowany egzemplarz został mi dostarczony przez producenta, firmę AZW, i oczywiście jak zawsze w tym przypadku nie widzieli oni filmu wcześniej, a także nie mieli wpływu na jego treść. Obudowa Beelinka EQ14 jest utrzymana w aktualnym stylu ekonomicznych komputerów tej marki i w mojej ocenie to słuszna decyzja, bo ten minimalistyczny design może się podobać. Jest ona wykonana w całości z tworzywa sztucznego i ma wymiary około 12,5 na 12,5 na 4 cm. Ten model występuje w jednej wersji kolorystycznej i jest to ciemny granat na całej powierzchni obudowy. Na froncie umieszczone zostały gniazdo USB 3.2 Gen 2 typu A o przepustowości 10 gigabitów, mini jack audio combo słuchawki mikrofon, otwór z przyciskiem czyszczenia pamięci CMOS, gniazdo USB 3.2 Gen 2 typu C o przepustowości 10 gigabitów na sekundę, tylko do transmisji danych bez funkcji DisplayPort, przycisk zasilania oraz dioda zasilania. Z drugiej strony obudowy pod wylotem powietrza znajdują się dwa gniazda USB 3.2 Gen 2 typu A o przepustowości 10 gigabitów, jedno gniazdo USB 2.0, dwa gniazda HDMI obsługujące rozdzielczość 4K przy 60 Hz, dwa gigabitowe interfejsy sieciowe oparte o chipset Realteka oraz gniazdo na kabel zasilający i podobnie jak w przypadku poprzednio testowanego EQR6 jest to popularna ósemka, ponieważ EQ14 także ma wbudowany zasilacz. Po bokach obudowa jest gładka, na bocznych ściankach nic się nie znajduje, nie ma tutaj żadnych gniazd ani otworów wentylacyjnych. Cała górna powierzchnia pokryta jest taką pseudotrójwymiarową fakturką, która jest całkiem odporna na odciski palców. W rogu umieszczone zostało logo producenta i nazwa serii EQ. Natomiast od dołu praktycznie cała powierzchnia to wlot powietrza do chłodzenia. Ponadto są tutaj dwie duże podgumowane stopki, gumowy dynks do otwierania obudowy, tabliczka znamionowa oraz cztery śrubki na rogach schowane pod gumowymi zaślepkami. Obudowa nie posiada otworu blokady Kensington, a także nie ma mocowania VESA do monitora. EQ14 postawiony obok klasycznego, wysokiego NUCa od Intela oraz jednolitrowego HP ProDeska wygląda następująco. Tutaj trzeba zaznaczyć, że zarówno komputery Tiny Mini Micro, jak i NUCi wymagają dodatkowego zewnętrznego zasilacza, a EQ14 nie.
W pudełku poza papierkologią znalazły się jeszcze dwa przewody, HDMI oraz zasilający. Beelink EQ14 jest oferowany w jednej wersji konfiguracyjnej, a jest to czterordzeniowy i czterowątkowy procesor Intel N150 o taktowaniu do 3,6 GHz, 16 GB pamięci RAM DDR4, dysk M.2 SATA o pojemności 512 GB, karta Wi-Fi 6 oparta o układ Intela AX101 oraz dwa 1-gigabitowe interfejsy sieciowe oparte o układ Realteka z rodziny RTL 8168. Na dysku znajduje się wstępnie zainstalowane Windows 11 Pro, ale niestety instalator nie oferuje polskiej wersji językowej. Natomiast język polski można doinstalować później w panelu sterowania. Tak skonfigurowany komputer Beelink na swojej stronie wycenia na około 900 zł z darmową wysyłką, aczkolwiek zdarza się, że urządzenia oferowane przez Beelinka pojawiają się w znanych portalach zakupowo-aukcyjnych także jako kadłubki, czyli komputery bez pamięci RAM i bez dysku. Warto poszukać. Dla zainteresowanych link do oficjalnej oferty znajduje się w opisie pod filmem. Tyle na zewnątrz, teraz pora zajrzeć do środka. W tym celu należy wyjąć cztery gumowe zaślepki i odkręcić znajdujące się pod nimi śrubki. I te zaślepki z jednej strony pokazują aspiracje Beelinka do klasy premium, natomiast z drugiej strony wyciągnięcie tych klejących się elementów wymaga trochę cierpliwości, jeśli nie chcemy ich uszkodzić. Tak czy siak, po uporaniu się z zaślepkami można otworzyć obudowę dzięki gumowemu dzyndzlowi, który znajduje się w rogu. W środku rozmieszczenie komponentów bardzo przypomina poprzednio testowany model EQR6. Z lewej strony widać pojedynczy slot pamięci SODIMM DDR4, w którym zainstalowany jest 16-GB moduł o szybkości 3200 megatransferów na sekundę. I pomimo iż producent podaje, że 16 GB to maksymalny obsługiwany rozmiar pamięci, to po instalacji 32-GB modułu wszystko działało poprawnie. Zarówno BIOS, jak i Windows wykrył poprawnie moduł, a memtest 86 zakończył się sukcesem. Obok pamięci umieszczony jest radiator dla dwóch dysków M2, gdzie w jednym ze slotów jest już zainstalowany dysk M.2 SATA o pojemności 512 GB. Beelink EQ14 umożliwia instalację dysków o rozmiarach 2280 w obu slotach i to jest fajne, bo u konkurencji bywa z tym różnie. Tak, o tobie mówię GMKTQ G3+. Co więcej, oba sloty obsługują dyski NVMe do pojemności 2 TB każdy. Prawe gniazdo M2 ma wyprowadzone 4 linie PCI Express, a także alternatywnie obsługuje dyski M.2 SATA, natomiast lewe gniazdo ma wyprowadzoną jedną linię PCI Express i nie oferuje wsparcia dla dysków SATA. Jest to zdecydowanie na plus względem na przykład takiego przywołanego już GMKTEK G3+, który oferuje tylko jeden slot M2 NVMe o pełnej długości 2280, a dodatkowy port to tylko M.2 SATA i tylko w rozmiarze 2242. Zarówno moduł pamięci RAM, jak i dysk M.2 SATA są obrandowane jako produkty AZW, czyli właściciela marki Beelink. Po prawej stronie umieszczony został wewnętrzny zasilacz o mocy 48 W.
Pod prawym slotem M2 umieszczono slot M2 z kluczem AE, w którym zainstalowana jest karta Wi-Fi Intel AX101NGW. Natomiast za oba interfejsy ethernetowe, tak jak wcześniej wspomniałem, odpowiadają układy Realtek RTL 8168. I to w sumie wszystko, co widać bez grubszego demontażu, dlatego teraz możemy zająć się BIOSem, do którego wchodzi się standardowo, naciskając klawisz Escape lub Delete przy starcie. Naciśnięcie klawisza F7 wywoła menu startowe. BIOS to Aptio w klasycznej tekstowej wersji z dość pokaźną ilością dostępnych opcji. W menu Main jak zawsze można podejrzeć konfigurację sprzętową. Zaglądając do menu Advanced, Power and Performance, CPU Power Management Control, View Configure Turbo Options, zauważymy, że pierwszy Power Limit ustawiony jest aż na 20 W, co by sugerowało, że ten mini PC z N150 powinien dać czadu. Ale czy da, to się zaraz okaże. C-State są domyślnie włączone i to jest fajne. Menu Advanced, Hardware Monitor, Smart Fan Function pozwala manipulować krzywą wentylatora. Przy okazji można rzucić okiem na temperatury i napięcia i jak widać odczyt dla 3,6 V troszkę przekracza zwyczajowe 10% tolerancji, aczkolwiek komputer działa dobrze. Dziwne odczyty napięć to chyba jakaś standardowa przypadłość N100 i N150, jak widać. W menu Advanced CSM Configuration istnieje możliwość włączenia wsparcia dla systemów Legacy, jeśli jest to potrzebne. Zachowanie komputera po przywróceniu zasilania można skonfigurować w menu Chipset, konfiguracja PCHIO, stan po G3. Stan S5 oznacza komputer wyłączony, a stan S0 włączony. Tyle ciekawego w BIOSie. Jeśli chciałbyś zobaczyć każdą dostępną opcję, zapraszam do filmu na moim drugim kanale, w którym pokazuję przejście przez cały BIOS. Link w prawym górnym rogu oraz w opisie pod filmem. A teraz pora na najciekawsze, czyli wydajność N150 w stosunku do N100 oraz ogólne wrażenia z użytkowania. Zwiększona częstotliwość taktowania o 200 MHz na procesorze i 250 MHz na grafice, a także podniesiony aż do 20 W limit mocy, w teorii powinien zagwarantować zauważalny wzrost wydajności. Niestety praktyka nie do końca idzie z teorią, ponieważ wzrosty niby są, ale nie zawsze i nie w takim stopniu, w jakim można by się było ich spodziewać. W ogólnych benchmarkach wychodzą różnice zaledwie kilkuprocentowe na korzyść N150, ale powiedzmy sobie szczerze, taka różnica to żadna różnica. Jeśli przyjrzeć się benchmarkom z pakietu Phoronix Test Suite, to faktycznie w testach enkodowania audio-wideo i ray tracingu N150 jest wydajniejszy, ale wciąż jest to zaledwie niecałe 10%. I jakby to powiedzieć, Intel tutaj się nie popisał.
Beelink EQ14 posiada dwa sloty M2 przeznaczone dla dysków SSD. Pierwszy slot umożliwia zastosowanie zamiennie albo dysków M2 SATA, albo dysku NVMe. Komputer w fabrycznym zestawie oferowany jest z dyskiem SATA, którego wydajność jest zbliżona do teoretycznej wydajności tego typu interfejsu, oferując około 560 MB na sekundę w odczycie oraz 525 MB w zapisie. Dysk Lexar NM620 zainstalowany w tym slocie wyciąga prawie 3,2 GB na sekundę w odczycie oraz niecałe 2,8 GB na sekundę w zapisie, wykorzystując 4 linie PCI Express 3.0. Ten sam Lexar NM620 w drugim slocie, który obsługuje tylko dyski NVMe, oferując jedną linię PCI Express 3.0, wykręcił 890 MB na sekundę w odczycie oraz 860 MB na sekundę w zapisie. I te wyniki są naprawdę dobre, bo w przypadku komputerów z N100 często zdarzało się, że slot dla dysku NVMe posiadał wyprowadzone tylko dwie linie PCI Express 3.0, a tutaj mamy jeden slot z aż czterema liniami. Jeśli chodzi o zużycie energii, to sytuacja wygląda tak, że maksymalne zużycie energii N150 przy limicie mocy 20 W jest niższe od GMKTK G3 z procesorem N100 przy limicie mocy 10 W. Natomiast w bezczynności jesteśmy w plecy około 2 W, bo o tyle więcej energii z gniazdka wyciąga Beelink EQ14 z N150. Generalnie zużycie energii jest zbliżone do tego, co aktualnie oferują komputery z energooszczędnymi Alder Lake'ami N. Podobnie jak wydajność energetyczna, bo w ilości uzyskanych punktów benchmarku na wat zużytej energii N150 plasuje się w czołówce sprzętów z N100, ale jakoś szczególnie ich nie wyprzedza. Czy zatem N150 jest w czymkolwiek zauważalnie lepszy od N100? Otóż jest. Przy swoim poprzedniku N150 to procesor chłodny, a nawet bardzo chłodny. W bezczynności radiator procesora rozgrzewał się do niecałych 400 stopni Celsjusza, a najcieplejsze miejsce na obudowie to coś około 35 stopni Celsjusza. Po 10 minutach pełnego obciążenia Cinebenchem R23 radiator rozgrzał się do 50 stopni Celsjusza, a obudowa w najcieplejszym miejscu miała temperaturę około 40 stopni Celsjusza. Wewnątrz obudowy co prawda niewiele widać, ale to, co da się zobaczyć, to moduł pamięci DDR4 z kościami w temperaturze około 45 stopni Celsjusza. Tę samą temperaturę widać na obudowie zasilacza oraz w niewielkiej szczelinie pomiędzy radiatorem dysków a modułem RAM. Sam radiator dysków to jakieś 37 stopni Celsjusza i o dziwo są w środku elementy jeszcze chłodniejsze, jak na przykład kawałki PCB o temperaturze w okolicach 30 stopni. Tyle widzi kamera termowizyjna, natomiast jeśli chodzi o rzeczywistą temperaturę procesora, to dla bezczynności wynosi ona około 50 stopni Celsjusza, a po 10 minutach Cinebencha R23 tylko 70 stopni Celsjusza. Tutaj warto dodać dwie rzeczy. Po pierwsze, w tym pomiarze limit mocy procesora został ustalony na 25 W, ale procesor dostawał w szczycie niecałe 21 W, a po drugie GMKTEK G3 z procesorem N100 z limitem mocy 15 W dostawał zaledwie 11,5 W, ale za to osiągając temperaturę 95 stopni Celsjusza i w efekcie był stale dławiony termicznie. Jak widać, N150 bezsprzecznie góruje tutaj nad swoim poprzednikiem.
Dodam jeszcze, że w trakcie tego testu w Beelinku EQ14 zainstalowane były dwa dyski M2 NVMe, a ich temperatura nie przekroczyła 50 stopni. Ale to jeszcze nie koniec, bo zaskakująco dobrze wypada tutaj układ chłodzenia, jaki jest zastosowany w Beelinku EQ14. Nie dość, że utrzymuje on temperaturę procesora na bardzo przyzwoitym poziomie, to jak się okazuje obietnice producenta o bezgłośnym działaniu nie są bez pokrycia. W pomieszczeniu, w którym szum tła wynosi około 35,5 dB, Beelink EQ14 z odległości 30 cm nie generował żadnego słyszalnego dźwięku. Zarówno w bezczynności, jak i po 10 minutach pełnego obciążenia Cinebenchem R23 sonometr wskazywał wciąż tylko 35,5 dB. Dlatego pokusiłem się o zmierzenie natężenia dźwięku wprost z wylotu chłodzenia z odległości 10 cm i tutaj pomiar wyniósł zaledwie około 36 dB. Innymi słowy, Beelink EQ14 w trakcie pracy, nawet pod obciążeniem z limitem mocy 25 W, pozostaje absolutnie niesłyszalny. Tyle jeśli chodzi o wyniki benchmarków i pomiary w suchych liczbach, a teraz pora na wrażenia z użytkowania. Zacznę od Linuxa, a konkretnie od Ubuntu Mate, ponieważ na dzień nagrywania tego filmu występuje problem ze sterownikami grafiki. System nie rozpoznał układu graficznego i pozwolił na pracę w rozdzielczości tylko 800 na 600, co na ten moment efektywnie uniemożliwia jakąkolwiek pracę w środowisku graficznym. Ten stan rzeczy na pewno się zmieni, pytanie tylko jak szybko. Poza tym system działa responsywnie, Wi-Fi i Ethernet działa jak należy, odtwarzanie strumienia 4K w 60 klatkach na sekundę z YouTube'a także działa bez zarzutu. Tylko ta rozdzielczość wynikająca z braku sterowników. Natomiast pod Windowsem Beelink EQ14 nie robi żadnych niemiłych niespodzianek i pracuje tak, jakby się można było tego po nim spodziewać. Internety i praca biurowa chodzą perfekcyjnie, zresztą po to ten komputer powstał i nie ma nawet tego sensu sprawdzać. Odtwarzanie YouTube'a w 4K w 60 fps wychodzi idealnie. Nawet montaż materiału Full HD w 60 klatkach na sekundę pod DaVinci Resolve jest możliwy i do tego całkiem znośny, aczkolwiek podobnie jak w przypadku GMKTEC G3 z N100, przy takim zastosowaniu zadyszki to normalność. Tutaj muszę dodać, że montaż i rendering odbywał się na systemie zainstalowanym na fabrycznym dysku M.2 SATA. I o ile taki dysk nie ma negatywnego wpływu na przeglądarkę internetową czy edytor tekstów, to do cięższych zastosowań, takich jak montaż, zdecydowanie warto zmienić dysk na NVMe. Tym bardziej, że w jednym ze slotów M2 Beelink EQ14 oferuje aż 4 linie PCI Express 3.0. Pracę mamy za sobą, to teraz dla formalności sprawdzimy sobie jeszcze kwestię gier. I tutaj zgodnie z deklaracją producenta, że jest to komputer biurowy, mogę potwierdzić, że N150, tak samo jak N100, do grania w typowe gry się nie nadaje. Cyberpunk 2077 na minimalnych ustawieniach graficznych w rozdzielczości 1280 x 720 wyciąga średnio 10 fps z minimum na poziomie 8, a maksimum 13.
Far Cry New Dawn przy minimalnych ustawieniach jakości w rozdzielczości 1280 x 720 oferuje średnio 14 klatek na sekundę z minimum 9, a maksimum 18. Forza Horizon przy ustawieniach jakości bardzo niskich, przy rozdzielczości 1280 x 720 to średnio 17 fps, przy minimum 12, a maksimum 24. Doom Eternal na niskich ustawieniach w 1280 x 720 to średnio 13 klatek na sekundę z minimum na poziomie 10, a maksimum 17, przy czym tutaj sama rozgrywka, a nawet klikanie po menu było mocno spowolnione. Na koniec na otarcie łez mamy Minecrafta, który przy standardowych ustawieniach grafiki w rozdzielczości 1280 x 720 trzymał się średnio w zakresie 30 do 60 klatek na sekundę, ale zaliczył mocniejsze spadki podczas generowania nowego terenu. I tak to wychodzi, że Beelink EQ14 to do grania w gry absolutnie nie. No chyba że z awaryjnym odpaleniem bardzo starych gier albo Minecrafta bez wodotrysków. Powinna za to bez problemu działać emulacja retro do poziomu konsol piątej generacji, czyli pierwszego PlayStation. Natomiast jeśli chodzi o szóstą generację, czyli PlayStation 2 albo Xbox, to sytuacja będzie zależeć od konkretnej gry. Może się zdarzyć, że będzie działać dobrze, a może się zdarzyć, że będzie przycinać. Pora na kilka słów podsumowania Beelinka EQ14. I tutaj od razu muszę się przyznać, że ten komputer powoduje u mnie wewnętrzny konflikt. Bo w bardzo fajnej obudowie, która dowozi wszystko to, co zostało obiecane przez dział marketingu w reklamach, siedzi procesor, który w pewnym sensie zawodzi. Procesor, który będąc refreshem bardzo udanego N100, nie oferuje realnie nic ponad to, co oferował poprzednik. Już na papierze zmiany są niewielkie i ograniczają się tylko do lekkiego podniesienia zegarów oraz limitu mocy, ale w rzeczywistości różnice w wynikach benchmarków zawierają się w granicy błędu pomiarowego.
Podobnie jest z doświadczeniem użytkownika, żadnej zmiany na lepsze nie odczułem. Czy to oznacza, że N150 to zły procesor? Nie, to nie jest zły procesor i tak naprawdę to daje radę w tych zastosowaniach, do których został stworzony. Dokładnie tak samo jak N100, więc po co przepłacać? Może tylko dla niższych temperatur i lepszej kultury pracy, ale czy to nie jest za mało? Natomiast jeśli chodzi o Beelinka EQ14 jako kompletny komputer, to tutaj producent zdecydowanie dał radę. Design, materiały, spasowanie, wszystko to jest na wysokim poziomie, adekwatnym do ceny, bo to też trzeba powiedzieć, że Beelink EQ14 najtańszym N150 nie będzie. Myślę, że cenę uzasadnia wyposażenie, bo są tutaj dwa gigabitowe interfejsy sieciowe, jest możliwość podłączenia dwóch pełnowymiarowych dysków NVMe lub jednego NVMe i jednego SATA, są cztery linie PCI Express wyprowadzone w jednym ze slotów M2, a to jest coś, co ciężko znaleźć u konkurencji. Do tego kultura pracy chłodzenia jest na najwyższym poziomie, a zasilacz w obudowie, pomimo iż na początku ignorowałem, to jednak w trakcie testów coraz bardziej mi się podobał. Wydajność, pomimo iż spodziewałem się czegoś więcej, też jest wystarczająca do pracy biurowej, przeglądania internetu czy oglądania filmów w 4K. No i nie zapominajmy o homelabach. Ze swoimi dwoma interfejsami sieciowymi, możliwością zainstalowania 32 GB RAMu, czterordzeniowym procesorem, EQ14 to całkiem dobra propozycja na domowy serwer, tym bardziej, że jak już wcześniej wspomniałem, jest ultra cichy i energooszczędny. Beelink EQ14 na pewno nie będzie najtańszym komputerem z N150 na pokładzie, ale ta cena jest zasadna, bo oferuje funkcjonalności, których konkurencja nie ma. Jednakże jeśli będziesz szukał najtańszego N150 bez względu na ewentualne ograniczenia, to nie jest komputer dla Ciebie. O ile w ogóle będziesz szukał N150, bo dopóki na rynku są wciąż oferty z N100, to sens dopłacenia do N150 wydaje się być wątpliwy. Jak zawsze wszystko zależy od ceny. Mimo wszystko Beelink EQ14 to bardzo udany model i jeśli zależy Ci na komputerze z procesorem N150, a który jednocześnie nie będzie ograniczać, to zdecydowanie mogę go polecić. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, napisz proszę dla celów naukowo-statystycznych komentarz ze zdaniem „ale się porobiło”. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie do końca i do następnego. Cześć!